To są właśnie takie dwa wredne hormony, które są w nas. Grelina, która krzyczy daj jeść, i leptyna, która mówi ty się w ogóle nie najadłaś. I tym jesteśmy obdarowani, my chorujący na otyłość. I po operacji bariatrycznej, bo też jest taki mit, że operacja to jest po to, żeby zmniejszyć żołądek, ale nie do końca to jest jej celem. Jej celem właśnie jest wycięcie tej wrednej greliny, która krzyczy daj jeść, daj jeść. I niestety nasz organizm próbuje nas przechytrzyć i ta grelina po roku, po 2 latach zaczyna odradzać się, więc ten czas, kiedy nasz organizm chudnie za nas przez pierwszy rok, 2 lata po operacji, to jest właśnie czas, który trzeba bardzo dobrze wykorzystać na ułożenie sobie relacji z jedzeniem, na wyjście z tych różnych pułapek, na przykład związanych z wyrzutami sumienia po tym, jak zjem kawałek, nie wiem, sernika na przykład. Dzisiaj wiem, że jeżeli ja nie jem sernika w dużych ilościach i każdego dnia, to naprawdę nic złego się nie wydarzy, jeżeli raz na jakiś czas go zjem. I wliczę to, nawet jeśli nie zapisuję sobie wszystkich posiłków, ale będę wiedziała, że tak, to był ten posiłek, który zjadłam i nie zjem w związku z tym za godzinę kolejnej rzeczy. Dbam o to, żeby jeść mniej więcej co 3 godziny, żeby jeść 4-5 razy dziennie. Dbam o to, żeby idąc na konferencję, gdzie wiem, że będzie mnóstwo ciasteczek, mieć w torebce kanapkę z żytniego chleba z mozzarellą i pomidorem. Jak ją zjem, to mnie nie korci, żeby sięgać po ciasteczka.